Przed nami wyczekiwany wielki finał rozgrywek. Kto sięgnie po Puchar Mistrzowski? Czy do tego dojdzie? Zaraz się przekonamy. Szanowni Państwo, po miesiącach zażartej rywalizacji czas na ostatni akt zmagań o krajowy puchar. Przy mikrofonach komentatorskich czuwają dziś Tomasz Smokowski w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Życzmy sobie, żeby obie drużyny zaprezentowały grę godną finału, pokazały klasę oraz wolę walki do końca. Drużyna Górnika Zabrze zmierzy się z zespołem Pogoni Szczecin.
Kibice obu klubów mają dzisiaj swoje święto, bo droga do tego finału Pucharu Polski nie była łatwa.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Wciąż muszą uważać. No i jest! Proszę Państwa! Pada pierwsza bramka w finale tej edycji Krajowego Pucharu.
Spójrzmy raz jeszcze na tą bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego. Ach, radość na twarzy trenera świadczy o tym, jak wiele pracy i serca wkłada w tę drużynę. Na pewno cieszy się z tego prowadzenia.
Prowadzą zatem 1-0.
Ależ akcja, popatrzmy.
I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
2-0. Gramy dalej.
Był tam faul na zawodniku Górnika, ale mamy zastosowaną korzyść. Damian Rasak. Janża. Rasak. Janicki. Brawo, dobrze w obronie. To musi być bramka! Proszę Państwa, kolejny gol! A więc teraz prowadzą trzema bramkami. No cóż, drużyna przeciwna jest już chyba bez szans.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
W tej chwili wynik brzmi 3-0. Nie daje sobie odebrać piłki. Sekulić. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Czy strzeli? Słupek! Piłka wciąż w boisku. Chwilowo alarm można odwołać. Grosicki. Dobry pomysł. Akcja nabiera impetu. Pewna interwencja. Bramkarz trzyma teraz piłkę w rękach.
Dobrze ustawiony, praktycznie w linii strzału, a i strzał był niezbyt przekonujący, tak po prawdzie.
Uwaga, strzał w kierunku bramki. Łatwy strzał. Niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Uwaga, może być groźnie, ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Uwaga, uderza z dystansu! No, świetnie obronione to uderzenie. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki.
Pole karne, głęboko teraz. Próbuje teraz zaskoczyć bramkarza. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Piłka wychodzi na rzut rożny. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Wrzutka w pole karne. Sędzia przyznaje teraz wolnego Górnikowi. Faulowany jeden z Zabrzan, ale sędzia stosuje korzyść. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Próba mierzonego strzału, ale tutaj chyba trzeba było uderzyć prosto i pewnie.
Też tak sądzę. Tymczasem zawodnik sam sobie utrudnił zadanie.
I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ależ bomba! Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Wrzuca w okolice 11 metra. Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko. Zagrywa w pole karne. Uniemożliwia strzał. Teraz strzał! Ale bardzo, bardzo pewna interwencja bramkarza. Bez problemu. Uwaga, mocny strzał! Bez trudu teraz to broni. Traci posiadanie piłki Pogoń. Janża. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni.
Gdyby to teraz puścił, nie mógłby spojrzeć w lustro. Prosta interwencja.
Do końca zostało już tylko 5 minut. No ja się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia po tym ślizgu pokaże teraz czerwoną kartkę. No nie, proszę państwa, tak się nie robi. Przy tak wielkiej przewadze, tak brutalnie wchodzić w rywala, zasłużona czerwona kartka.
Zepsuł teraz to święto swojej drużyny. Mają chyba wystarczający zapas, żeby nie przegrać, ale niesmak pozostaje.
Utrata piłki przez zawodników Pogoni. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Teraz strzał z dystansu! Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. Naprawdę fantastyczna chwila dla wszystkich w tym klubie. Cudowny moment, bo właśnie o tym się marzy, gdy zaczyna się grać w piłkę. Już na podwórku każdy chciałby zagrać w wielkim finale i wznieść puchar.
To prawda, Tomku, nic w futbolu nie smakuje tak jak trofeum. A teraz wreszcie trafia w ich ręce i idzie w górę! Oto zdobywcy pucharu!
Widać teraz, ile to znaczy i dla drużyny, i dla całego sztabu. Piękny obrazek, Jacku.
Wiadomo, w pucharach zawsze jest jakiś element szczęścia, ale szczęściu trzeba pomóc, żeby potem cieszyć się nim tak jak oni.
A teraz, proszę Państwa, zwycięska drużyna może w końcu odetchnąć.
Zarówno drużyna, jak i jej kibice świetnie się spisali. W rzeczy samej można powiedzieć, że kibice byli 12. zawodnikiem na boisku. Z radości na ich twarzach widać, że są dumni ze swoich idolów.
A teraz czas oczywiście na obowiązkową sesję zdjęciową ze zwycięskim trofeum.
To będzie piękna pamiątka na całe życie. Pamiątka, którą można będzie się kiedyś pochwalić wnukom.